You are listening to a Track Bangers production.
Witajcie w kolejnym odcinku, albo jak ktoś tam woli, Let's Playu, czy przygodach z Minecrafta. Oczywiście jest ze mną LoKy. Przedstaw się, no,
Siemanko. Siema.
nasze epickie słońce and nowa zabawka. Tak jest, 537 elementów wełny, 40 czarnych, 30 szarych, 21, nie,
Policzyłeś? <laughs>
21 żółtych, a białych to nie pamiętam.
A zielonych?
A no to zielonych to odejmij sobie to, potem jeszcze jakąś tam liczbę x białych i wyjdzie ci...
Może od razu pomnożymy, podzielimy, pierwiastkujemy.
No... I tak LoKy jesteś słaby z matmy. <laughs>
Pewnie, pewnie.
To jest zgaszenie.
Co? A Minecraft to jest gra z czego? Z kwadratów czy sześcianów?
Z sześcianów.
Wow, ale żeś normalnie zasunął teraz w moich oczach. Ale skoczyć nie umiesz.
Ah. <laughs> No dobra. Nie zdałem z WF-u, przyznaję się.
No widzisz. A więc co robimy?
A więc robimy. Tylko najpierw się trzeba przespać na łóżkach, które zabrałeś. A nie, są. Jak widzicie, mój wilk jest inteligentny i śpi na łóżku, a jego nie.
Zostawiłem, ale sobie będę... A mój grzeje drewno.
Haha, ja leżę w łóżku. Normalnie widzę na cały ekran mojego wilka.
A jak potem wyjdzie?
Okej, a więc w tym odcinku... Kurde, odsuń się, człowieku. Bo cię potraktuję.
Wilki się biją, ej, no co ty zrobił? Nie.
<laughs> Fight, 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 fight!
No zostaw to. <laughs>
Haha, mój wygrał.
Nie, mój wygrał, nie.
Fuck yeah. Mój wygrał. Co ty sobie tutaj...
Haha.
No dobra, <laughs> sorry. Dobra, po ustawce. Chapaj swoje tutaj grzybce. <laughs> Grzybki masz tu swoje.
Czekaj, grzybków nie chcę, chcę mój miecz.
Nie miałem, nie wziąłem miecza.
Nie, mój miecz jest gdzieś tam, o. Drewno, to no czekaj, muszę iść po miecz. Dokładnie.
Dobrze, ja biorę rozejm. To nie fair, bo ty masz drugi.
Rozumiem.
Tak, zamknął przede mną drzwi rozejm.
A więc co, gdzie idziemy?
Idziemy tam. No teraz jest do góry nogami.
Tam.
Pieprzę to słońce, kurde. Tu.
Ja pójdę tam.
Tam. Tu. Tam. Tu.
Chodź tu do góry może.
A właśnie, jest konkurs normalnie. Tak.
Pamiętacie Diamond Boya ostatnio, co nas zaatakował? To teraz tak.
Dokładnie.
Piszcie w komentarzach po prostu, co chcecie, bo chcemy tutaj wybudować pomnik, ale czy to ma być pomnik, o właśnie, mnie Borata, czy to ma być pomnik takiego Diamond Bora, znaczy Diamond Boya.
Przyjrzyjcie mu się dobrze.
Sorki.
No, wypnij się, bo chodzi o tyłek.
Odsuń się, będę miał owłosione nogi.
Okej.
Takie oryginalne. Już widzę materiał, na przykład owce.
O, tam jest szara owca.
Piszcie w komentarzach po prostu, jak tam chcecie.
A więc tak. <clears throat> Tutaj może stać albo Diamond Boy, albo coś tam, a tam nad domkiem to sobie już sami myślicie.
Borat. A tam, no właśnie, tam jest nad naszym domkiem, wymyślicie sobie własne, co to tam, nie wiem. Totem jakiś, krzyż, nie wiem, co tam chcecie.
Ała. No, a więc zaczynamy budowę. Myślę, że gdzieś odtąd.
Stąd mam dziurę. Aha, to chcesz budować, spoko. Ja będę mieszkał jak BORAT w jaskini.
Ła, dziura.
Nie, to nie będzie. Mata. Zrobi nienaturalnie.
Albo zrobię tak. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, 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 tak.
Jestem biedny BORAT, nie wiem, gdzie zacząć robić domek.
Ła, a ty ze mną robisz, pajacu, tylko...
Nie, ja nie z tobą, ja sam robię.
Ja nie, bo ja...
Może jeszcze wspólne łóżko zrobisz, co?
No, chętnie z Boratem się prześpię.
Nie, ja nie chcę. Cię boję.
Nie, bo zrobisz pokój u góry, a ja będę miał na dole.
Ja wolę w piwnicy mieszkać.
No to sobie będziesz mieszkał w piwnicy z kliperami.
Wiesz, tak tu mnie wiatr wieje, wiesz, od dołu.
Z kliperami sobie będziesz mieszkał w piwnicy.
Nie, bo z pająkami i krowami.
A ja znalazłem kolejny system cave, no tak jakoś się to nazywa.
Kejwy tak zwane, a nie kejwowe.
No, kawowy.
Oj, kawowe, kawowe. No wiesz co, tu byś powinien zostać parę dziur, o właśnie, taką dziurę zostawić. Chociaż śmiesznie to wygląda, trudno. O, ja już mam miejsce na domek. Jestem szczęśliwy.
Nie, głupie te dziury wyglądają. Potem sobie powykluwam dziurki. LoKy?
No jestem. Wiecie?
LoKy spiskuje przeciwko mnie. Okej, a więc ściany już są postawione.
Więc ja już jestem. Sorki trudności.
Nie mam nic do kopania drewna.
Drewno się rąbie.
To będę ja kopał.
Kiedyś był piękny las. Żeby spalił.
Las był beznadziejny. Mi się bardziej podoba bez.
Wiem, co miałem zrobić dzisiaj. Miałem się.
Black screena miałeś zrobić. No okej, już jestem.
Ej, była w domu.
Black screen mi wyskoczył. Kaczka terrorystka znowu?
Tak, u nas w domu, na schodach stała.
No co ty, ja wiedziałem, ty stary, mówiłem ci, przenosimy się?
No, dobry pomysł jednak.
Kurde, już się trzęsę.
Wystarczy się gdzieś ruszyć, mówię.
Aha, ja mam tutaj. Aha, kurde. Okej, jestem. Nie, do chesta.
Gdzieś był?
Jestem w domku, mówię, że.
A, już domek zrobiłeś. Szybki jesteś. Czekajcie. Bo na razie znowu ludności.
Jaka zapadła cisza normalnie.
Cicho, nie ma to cicho.
No, bo ja wtedy nie wiem, co powiedzieć.
Widzisz. Nie możesz pośpiewać coś o, nie wiem, streamerze. Jakiś wierszyk tam ostatnio mówiłeś naszemu koledze streamerze.
Już zapomniałem. Ej, czekaj. Takie plotki chodzą po mieście, że Slimera chowają w cieście.
No, normalnie wierszyk też taki, kurczę.
Slimer już chciałem pisać.
Zobaczę, za 5 lat będę go uczyć gdzieś w podstawówce. W przedszkolu.
No ja o tym wiem doskonale. Puch, fu, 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 fu. No, taki modernistyczny kawałek. No dobra, walić to.
Dlaczego?
Nie wiem, zrobiłem dla ciebie czesta, dla siebie czesta, dla mnie...
Ciasto?
Czesta!
A, ciasto.
Głodny jesteś i pierdzielisz głupoty.
Głodnemu chleb nie myśli. Jakoś tak. Chcesz słyszeć ciasto, więc słyszę ciasto.
O nie, on ogrodził mojego klipera.
No właśnie, ludzie, może kolejny konkurs zrobimy, jak tam, jak myślisz? Konkurs na nazwę dla Creepera?
O, też dobry pomysł. W końcu 140 wyświetleń jest na pierwszym filmiku, czy tam więcej, 180?
A to uczcić.
Nie. Trzeba wymyśleć.
Nie będziemy.
Co?
Nie, nic.
Już. Trzeba, kurde, normalnie zrobić coś takiego, że
Zjemy creepera.
macie pisać komenty!
Subskrybować.
No.
No da się chce, ale subskrypcji nikt nie da. No dobra, parę ludzi da.
No i propos jakiś koleś tam pisał, już nie pamiętam, jak ten koks ma na imię.
Ale dołączymy go do filmiku.
No. Napisał taki komentarz, uwaga.
To będzie cytował.
Dorzucaj więcej filmów z Minecrafta. No tak, dorzucę więcej filmów. Dorzucę zaraz jeszcze jeden. Ale cholera, skąd ty o tym będziesz wiedział, skoro mnie nie subskrybowałeś? No.
Ej, Impek.
Mój czas minął. Co?
Ja mieszkam w Creeperze, co ty na to? Znalazłem łóżko.
Wiem, to jest moje łóżko. Ja tu spałem przez czas, kiedy budowałem.
Będę spał. Niszczę hardcore i będę spał.
No, ja tu miałem pytanie o życie.
Co? Co?
No, nic. Tak. Nie no, chyba se jaja robisz.
No i jak mam spać.
Dobra, jak zaprosimy Slimera, to będzie za niego domek gościnny.
Nie, dobra, nie, bo jak zauważyłem na górze chyba TNT czy coś. Pozbierał tego, o, mogę iść spać. Spać w creeperze. Radochę. To świetle jakoś.
O, a ja mam taki normalnie
Co?
misję taką fajną, że nie mam... Nie, mam. Ach, to ja sobie mogę na jamie spać.
Masz dach? Masz dach? Tak, w creeperze chyba. Drewno.
Oj, kurde.
Dobra, jedne drzwi postawię. Jeszcze jedno.
Jak myślisz, coś mi do creepera wejdzie?
No raczej tak.
Kurde, no to będzie na ciebie.
No to stary, ja nie mam dachu.
Zrób te jak ja tego. W piwnicy. Weź się zapiaskuj. Podobno działa, gdzieś tam nie weszło. Ja już śpię.
O, fajnie, ja buduję dach. Kurde, ale miło. Chyba pójdę się przespać do innego domku.
Że nie ma miejsca już.
Nie. A ja zebrałem łóżko. O kurde. Dobra, zobaczymy. Najwyżej mnie creeper obudzi. Ty, czekaj, bo tu jest tak ciemno, że na pewno mi coś przyjdzie.
Wiesz, co jest torch?
Co?
Torch.
Co?
Takie coś,
Co?
Coś to świeci.
Co?
Sarajewo.
Jaki torch?
Nie to. Nie to.
Hoch. Hoch.
Coś to świeci. Coś to świeci.
To mnie widać z kosmosu, bo oświetliłem domek. Uwaga, wezmę.
Ja creepera. Ja to kwiatki zasadzę w creeperze.
Dobra, weź, idź do łóżka, a nie marudź.
Czekam, muszę się ustroić miecz, mogę iść spać. Mówię strzał boom, to jest po creeperze.
Ha, ha. A ja przeżyłem tą noc, przeżyłem tą noc, przeżyłem tą noc.
Gratulujemy. Gratulujemy.
Tak, składam ci kondolencje.
Do ciebie.
Bla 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 bla. Weź podbieraj trochę piasku, bo ja potrzebuję na szyby. Jam.
Pomyśl nad tym.
Aha, dzięki.
Płacisz w złocie, w ziemi, czy w czymś innym.
Nikt tego nie widział?
Czego?
A nic, nic, nic.
Znowu lagi złapał?
Nie, laga złapałem takiego małego sobie.
Ja będę musiał to wyłączyć.
A to i tak jak wyłączysz, to to działa przez 10 sekund.
No i co? I cię wyrzucę automatycznie.
Ale przez 10 sekund muszę to robić.
Wiesz co, i na moim placu budowy jest kaczka terrorystka znowu.
Widziałeś, to nie jest złe miejsce. Mówiłem ci.